Hejcie kochani, z tej strony Cookie Julia, a dzisiaj, słuchajcie, będziemy mniej więcej grać w Obby, w Bubble Tea. Słuchajcie, wcześniej zagrałam i się prawie nagrało, była Velvet też. Pozdrawiam serdecznie i słuchajcie, po prostu prawie się nagrało, ale musiałam gdzieś jeszcze iść i słuchajcie, no, musicie też mnie troszkę zrozumieć. Dobra. Więc idziemy z tym koksem. Etapów jest ze 100, widzowie, więc nie będziemy się też nudzić. Dobra. Co ona zrobiła? Widzieliście wy to? Wcześniej jakby... Dobra, nieważne, nie skomentuję tego. Okej, idziemy tym. Fajnie jest. <laughs> Fajnie jest. Great. Dobra. Nawet świetnie. Okej, mamy 7% na etapie. Dobra. Lecimy z tym koksem. Zobaczcie, i zaraz będziemy na Bubble Tea, widzowie, skakać. O. No i zobaczcie, mamy tu Bubble Tea. Dobra, fajnie jest. Dobra. Idźmy tu, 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 tu. Oczywiście challenge w Brookhaven też będzie. I no. Będzie fajnie. Ale dopiero jutro będzie jakby challenge na Brookhaven, bo ja nie wiem jaki. Jeżeli macie jakieś superanckie, epickie pomysły, to widzowie możecie je dawać. I ogólnie to dziękuję bardzo wam, widzowie, za tyle w ogóle łapek w górę i za subiki. Jestem naprawdę, widzowie, wam wdzięczna za subiki, za tą aktywność i za wszystko. No dobra. Mamy już 9000, widzowie. Mega się jaram. I dobra. Idziemy my. Tyk, tyk, tyk. Dobra. Tyk. Ta kolorystyka mi się mega podoba, jakby, nie wiem, taki jakby karmelowy połączony z czekoladą. Jakby zobaczcie, no karmel, czekolada, karmel, czekolada, dobra. Okej, przejdziemy sobie szybciutko obby, bo na razie tu nie ma fanek. Więc słuchajcie, nie będziemy musieli czekać, ale jak będą, to poczekamy. Okej. O, jest już fanka, dobra, wygadałam. Okej. Tylko przejdziemy ten etap i poczekamy. Ja w ogóle nie skumałam, że na to się chodzi, bo widzę, takie jest kolorystyczne, że to tła normalnie. Poczekasz, Julcia, o matko, tak. Tak. Dobra. Mamy 25, ona ma jeszcze jeden.
Dobra, to poczekamy. Widzimy się za moment. Widzowie, blisko jest, ale słuchajcie, jest na 20. Zobaczymy, jak sobie później pójdzie. Poradzi w sensie. Dobra, jest. Super. Jestem. Okis. Uuu, jest ubrana na różowo. Ja lubię różowy. Dobra, chodź. Co? Ja słuchajcie, kiedyś też miałam ten outfit na sobie, który... Cute outfit. No. Dobra. To idziemy z tym koksem. Okej. Mamy 26. 26% na tym. I będziemy mieli dywanik. Gdzie ona jest? Gdzie ona jest? Kurczę. Może nie kliknęła checkpointa. To będzie najgorzej, jak nie kliknie się checkpointa. Na przykład pójdzie się tutaj, tutaj i tutaj, no wiecie. No i widzowie, już kliknęła checkpointa, super. Okej, chodź. Dobra. Tutaj jest proste. Chodź. To jest proste. Nie zaliczyło mi checkpointa. No tak myślałam. To jest najgorsze, jak nie zaliczy ci checkpointa. No dobra. O, kto chodź. Już myślałam, że to tak znika, że wiecie, widzowie, tak idziecie, a tu znika. Dobra, mamy... Można powiedzieć, że Roblox. Takie znaczki Robloxa trochę. Taka ikonka Robloxa, bym powiedziała. Mogę miniaturkę? Tak. Tak, ale masz w ogóle skin? No dobra, chodź. Dobra. Już. Już, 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 już. Już zrobiłam. A skąd ona w ogóle wiedziała, że ja nagrywam? No dobra. No dziwna, <laughs> dziwna. Takie mogę na miniaturkę? Ona się nie zapytała, czy ja nagrywam. No dobra. No. Tu mamy te kuleczki od Bubble Tea. W sensie z Bubble Tea. I teraz będziemy szli po takich rurkach. Dobra.
Okej. Uważaj, Olenidex, bo to znika. I nie chcę, aby coś ci się stało. No dobra. Chodźmy, chodźmy. Jej! Hurra! Dobra. Idziemy, idziemy. U, trójkątny skin. W sensie trójkąt. Wow, to tak ty to przeszłaś? Wow, no to nieźle. No to nieźle. Można na dwa sposoby. Ja akurat wolałam tam w środku. No dobra. Mamy 38. Ale mało nam zabrało HP. No chodź. Czemu nie idziesz? Nie idziesz? Hm? Chodź, będzie fajnie. Dobra. To ja może sobie tu przejdę? No tak to się przechodzi. A nie mogę się ruszyć. Kliknij w Roblox. Kliknij w Roblox. W to. W sensie, no Roblox. No ja mówię Roblox. No to. Przycisk Robloxa. Kliknij w Roblox. A dobra. Już, okej. Ja się tak zdziwiłam. Czemu ty tak stoisz? A tu widzicie. <laughs> No dobra. Okej, jedziemy z tym koksem, jedziemy z tym koksem. Tyk, tyk, tyk. Dobra, wow. Prawie by było, słuchajcie, prawie by było. Dobra. Chodź. Dobra, mamy tu drabinki. To jest easy w miarę. Dobra. Okej. Idziemy. Bardzo mało osób gra o tej godzinie w Robloxa, widzowie. Jakby po 20 już mało osób gra w Robloxa, najwięcej o 9 i najwięcej też nie tylko o 9, bo też tego o 14. O 14 też dużo ludzi gra. Dzisiaj taki późniejszy odcinek, ponieważ widzowie miałam trochę do roboty. I no, i to DD. Dobra. Mamy 46%, super.
Tyk, a ja sobie tak przejdę. Fajnie, moja taktyka mistrza nie zadziałała. Dobra. To jest łatwiejszy tor. No dobra. Mamy 48%. Czy polecam te obby? Nie wiem. Czy było warto? Ej, Olenidek, nie spadnij. Właśnie to chodzi o to, aby nie spaść. Bo czekaliśmy na tym samym. Dobra. No dawaj. Bo to często znika i no. I nie fajnie jest, jak znika. To chodź. Dobra. Super. Mamy drabinki. Okej, mamy to. To jest fajne. W sensie te opy jest nawet fajne, nawet zarąbiste, ale słuchajcie, no takie sobie, szczerze. O, zobacz, tam jest widzowie na przykład. Tam już prawie jesteśmy blisko mety. Julia, zrobisz jutro challenge jako niedźwiedź. Jako co? Niedźwiedź? Dlaczego jako niedźwiedź? Nie wiem, może zrobię. Może zrobię. Może zrobię. Ale ja mam inny właściwie pomysł, że wy mi wybieracie tego 1, 2, 3 i tak dalej. Outfitsy i no i wy mi wybieracie w sensie outfit, którym na przykład będę miała challenge. I no, fajny byłby challenge, bo to jedna chyba fanka mi dała taki challenge. Chodź. No chodź, chodź, Olenidex. Chodź. Dobra, chodź, poczekamy. Mamy 54. Dobra. Będzie długie czekanie. Chodź. No, pięknie. Okej. Tyk, tyk, tyk. Sorka, ale mam psa. Że co?
W sensie, że... Okej, nie rozumiem. Dobra, widzowie. Mamy tu taką podgórkę jakby. Okej. O, jest ta. Hejka. Dobra, wybieramy. Ten. Aha. Ja wolę ten. Aha. Ja wolę ten. W sensie, no wolę różowy tutaj. Tutaj bym zaznaczyła zielony, a tutaj niebieski, który wolę kolor. Ale no dobra. Nieważne, widzowie. Dobra. Tyk, tyk. No i tyk. Dobra. Wow. Wszyscy dołączają do tego obby. Wow. Mega. No ale już chyba nie czekamy, bo jesteśmy na 63. Jejku, a to będzie mega długie czekanie raczej. O matko jedyna. Dobra. Chodźmy. Julka, mam pytanie do widzów. Jakie? Jakie? Bardzo mnie to ciekawi, widzowie. Macie jakieś pytanko od Olonidex? U, mamy 66. Szósty. Jakie? <laughs> Takie. Okej. Okay. To wiele wytłumaczy. No dobra. Jakie? Takie. Okej, macie jakieś pytanko od Olonidex? Zostaw łapkę w górę i suba dla <laughs> Dobra, zostawcie łapkę w górę i subiki dla Julki, bo inaczej przyjdę do was w nocy. <laughs> Dobra, nie strasz już. Dobra. Możecie zostawić, jeżeli chcecie. Ja do niczego nie zmuszam. <laughs> Jakby co. Dobra. Gratki 9K. O, dzięki. Dzięki. Wiedziałam, że dobijemy. Dobra. Jej. Okej, okej, okej.
Mamy 71 etap. Super. Dobra. Mamy tu bubble tea. Ja chyba nie przechodziłam tego. Na pewno nie przechodziłam. To jest dla mnie takie nowe, widzowie, trochę. Dobra, kto lubi bubble tea, niech pisze w komentarzu bubble tea, widzowie. To będzie super kozacko, duper kozacko. Ja już przechodziłam właściwie, ja miałam challenge jako bubble tea. Przechodziłam w sumie Tycoon bubble tea, ale obby bubble tea nie przechodziłam, dlatego widzowie brakowało mi obby jakieś. A że se patrzę, nie no, wszystko przeszliśmy, no może prawie wszystko. Ale no widzowie, prawie wszystko przeszliśmy, to czemu mu by nie przejść takiego bubble tea? To jest chyba nowy obby, chyba mi się tak wydaje. Nie, no właśnie. Czemu? Czemu? Dobra. Okej. Chodźmy. Jesteśmy na 79. No to nieźle. Ej, dopiero co zaczęliśmy, a już prawie kończymy. Ej, widzowie, serio, mi się wydaje, czy czas, widzowie, leci szybko do przodu, aby był już wrzesień. Ej, widzowie, serio mi się tak wydaje, czy serio tak jest, widzowie? No napiszcie. No dobra, no chodź. Okej. Jakby dopiero to była 15, a już jest po 20. Widzowie, sami napiszcie. Wow, było już prawie blisko. Byśmy się zabili o lasery. Dobra, chodź. Dobrze. Dobrze nam idzie. Dobrze jest. Łop. Dobra, już się bałam. Słuchajcie, ona tak spadła. Dobra. Chodź. Wow, uważaj, uważaj, bo tu tego. Matko jedyna, mamy czekać, jak jesteśmy na 87. A ty pewnie na 15 lub coś. Hejka. O matko jedyna. Zobaczmy, na jakim ona jest. No, nieźle. Nagrywasz? Tak, nagrywam. Tak. Tak, tak. Ona też nagrywa chyba, nie wiem. Ale chyba tak.
Zostawcie subskrypcję i like dla Kuki Julii. O, dziękuję. Ale na przykład ja tego. Ja nikogo nie zmuszam, aby tego. Aby dali. Możemy później w jakieś inne obby zagrać lub coś, jak zdążymy, to będziemy mogli też coś innego zagrać. Ale słuchajcie, na razie to... Tak! Jejkuś, tyle razy muszę napisać, że tak, że tak. No tak, nagrywam. A co? No dobra. Czekajcie. Ola nie... Ojeju. 64. Dobra, poczekamy na końcu. Chyba. Dobra, widzę. Super. O matko, <laughs> suby dla Julki. No dobra, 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 dobra. <laughs> Ja nikogo nie zmuszę, jakby co. Możecie dać, możecie nie dać. Nie wiem. Jakby wiem, że youtuberzy, którzy na przykład może mają trochę więcej subskrypcji, ale słuchajcie, mi zależy na was, a nie na subskrypcjach, tak? Zazwyczaj, no tak. Subsk jeden czekolada dla ciebie. <laughs> Dobra. Koniec? Chyba tak. No tak, jest już to. Dobra, tak. XD, ale łatwe. No mega łatwe. Mega łatwe. Możemy poczekać na fankę. Możemy poczekać na fankę. Możemy poczekać na fankę. Bo w sumie chciała. Gdzie ona jest? Jest na 80. Jest na 80. Wow! Ja też mam dywan? O, ale kozacki! Zobaczcie, ale zarąbisty. Wow! Ja się czuję jak ten kot latający na tęczy. Jak on się nazywał? Dobra, nieważne. Aha, fajnie.
85 ona ma, więc poczekamy na fankę chwileczkę i widzę, zrobimy z nią. Może później zagram jeszcze coś. Może później zagram jeszcze coś. Ale przynajmniej przeszliśmy z Olonidex i było nawet spoko. Więc już chyba kończę obby. Więc już chyba kończę obby. No dobra. No i papatki widzowie. Pa! Pa kochani, pa!